Hej strzelcy, witam Was na kanale Kate Witch Tarot na dwutygodnióweczce. E, przypomnę i właściwie być może są jakieś nowe osoby, więc to będzie też taka informacja, jak wygląda dwutygodniówka, więc jest główne rozłożenie, kilka różnych informacji. Mogą one z Wami rezonować, nie muszą, nie wszystkie muszą być ze sobą e, połączone, więc to też e, jest dosyć istotne. I później będzie druga część, e, będzie dołożona czasówka, a ta druga część polega na tym, że jest podział pan, pani, praca i uczucia i osoby, które są singlami i osoby, które są w relacjach. I z tym podziałem czasóweczka będzie dołożona w opisie tego filmiku, więc trzeba rozwinąć to, aby to ujrzeć. Plus dzisiaj mam um, taką dodatkową, um, dodatkowe karty wybór. Wybór karty z kart anielskich i z kart telepatii. Możecie popatrzeć pod kątem kamyków, możecie popatrzeć pod kątem wyboru jeden, dwa, trzy, bo w takiej kolejności te karty będą omawiane, więc to, co Wam najbliżej intuicja podpowiada, mam nadzieję, że to będzie coś, co polubicie, coś, co będzie dla Was pozytywne przyszłościowo i będę to kontynuować. Więc tyle, jeśli chodzi o ten wstęp. Pamiętajcie, lajki, komentarze, subskrypcje zawsze mile widziane, z góry wielkie dzięki. No i pierwsza informacja, która się tutaj dla Was pokazuje. Więc ja widzę osoby, które gdzieś wyjeżdżają. To jest droga, to jest podróż, to jest jakaś zmiana, która jakby jest już zaplanowana, na którą być może czekacie. Może to przyjść z otoczenia, możecie tu być wy tym głównym, że tak powiem, sprawcą, który się do tego w jakiś sposób przygotował i z utęsknieniem czeka, więc tutaj jest pokazane to, że to, to już jest fakt, że tutaj się coś faktycznie zaczyna dziać. Jeśli w drogę wybieracie się, to ja tutaj się posłużę przykładem, dlatego że przy karcie prezentu my mamy coś bardzo pozytywnego, coś bardzo niespodziewanego, ale takiego w pozytywie, więc tutaj no, to, gdzie się wybieracie, to jaka zmiana się tutaj szykuje, czy wy na to macie wpływ, czy tutaj to przyjdzie z otoczenia, z przeznaczenia być może. Jakkolwiek to ma bardzo dobre i pozytywne jakby przesłanie, ale przy tym wszystkim mamy też kartę jakiejś wiadomości, która może Was zaniepokoić, ok? Więc tutaj ja Wam powiem tak, tak jak powiedziałam przykładem, wybieracie się na przykład w drogę samochodem i w międzyczasie Wam się zapali kontrolka, więc tutaj to, to są takie sprawy, których się po prostu nie da przewidzieć, bo wsiadacie do, um, do auta, które jest sprawne i tak dalej, no ale w międzyczasie coś tam może akurat wyniknąć z niewiadomych przyczyn. Więc to jest jako przykład, więc może być tak, że tutaj wszystko nabiera fajnego tempa, fajnej e, atmosfery, ale w międzyczasie się pojawi coś, co Was um, um, zakłopocze, coś, o co się będziecie um, jakby lękać, powiedzmy. No tak z tym lękiem tutaj bym nie przesadzała, ale to jest coś takiego, co niestety was tutaj jakby wprowadzi w taką energię, że nie będziecie wiedzieli, czym to się do końca zakończy, więc może tak być, że no przyjdzie coś, co, albo w drogę się wybieracie i przyjdzie niechcący jakaś wiadomość, że no nie wiem, um, ktoś się rozchoruje, powiedzmy, i o tym będziecie myśleli przez całą tą drogę, ok? No ja tak przykładem mówię, ale wiecie, tutaj strasznie dużo opcji mogłoby być i to dopiero jakby się w praniu okaże, jeśli to by z wami też rezonowało, bo też nie musi być. Równocześnie może być też tak, że jakaś zmiana, która się tutaj dokonuje, którą ja bym cały czas raczej uważała, że to wy tutaj na to będziecie mieli wpływ. Z jednej strony będzie miała pozytywy, a z drugiej strony może być też jakiś taki, wiecie, coś, co niestety nie do końca się uda, albo niestety nie będzie też taką do stuprocentowym szczęściem, więc tak życiowo. Teraz następna sytuacja, która się pokazuje tutaj w tych waszych kartach. Fajnie, pozytywnie. Bardzo pod kątem miłości. Tutaj mamy jakiegoś bardzo zdecydowanego, konkretnego faceta. Jeśli jesteście, e, moje drogie panie, przede wszystkim jeszcze nie aż takie dojrzałe wiek, wiekiem, to ja mam takiego dojrzałego tutaj mężczyznę pokazanego, który może być kimś starszym od was, być może za kimś takim się do tej pory jakby nie rozglądałyście, nie zwracałyście, być może nawet omijałyście, że tak powiem, wzrokiem. No to tutaj mam bardzo fajnego faceta pokazanego, który nie tylko będzie kimś, komu można zaufać, ktoś, kto jest bardzo troskliwą osobą, ktoś, kto naprawdę z doświadczenia i życiowo jest tutaj przygotowany na stworzenie takiej relacji i zapewnienie jakiegoś, jakiejś stabilności kobiecie. Więc tutaj jest ktoś taki pokazany. Tutaj mam drogę, albo na niej on stoi, albo wy na niej stoicie, moje drogie panie. Trochę cierpliwości tutaj, bo ta karta drogi zawsze mówi o tym, że jeszcze chwila, ale już idziesz w dobrym kierunku. Tutaj czy te sprawy idą w dobrym kierunku? Jednak jest cały czas ten mężczyzna tutaj jakby kluczowy. Może to być też osoba, która w jakiś sposób was prowadzi, czyli to może być wasz ojciec, powiedzmy, który służy zawsze dobrą radą, jakby was informuje, czego się spodziewać po, nie wiem, po mężczyznach i jak coś was zastanawia, to wy się z nim jakby konsultujecie. Ja mówię przykładem ojciec, ale może być po prostu jakaś osoba typu mentor i w sprawach um, miłosnych ma bardzo do, duże doświadczenie i wie, jak to rozgryzać. Możecie mieć jakąś osobę, która was e, po prostu uczy, na co zwracać uwagę, więc e, Niemniej jednak mamy piękne karty miłości, karta kochanków, karta drogi, czyli takie już tu się tutaj zaczyna nam coś dziać i, i zmierza w dobrym kierunku, bo jakby ta karta mężczyzny do, doświadczonego, stabilnego, który ma dobrze poukładane w życiu i w głowie, jest jakby tą stałością pokazaną, na której możecie się oprzeć. I teraz następna informacja też jest tutaj bardziej pod kątem miłosnym e, lub jakieś spotkanie w sprawie, powiedzmy, pracy może być lub innej, ale tutaj są jakieś korzystne, korzystne wydarzenia. Ja mam randkę po prostu, wiadomość, ktoś, kto się umówi na wyjście, na spotkanie. Nie jest to ważne, w jaki sposób i jak do tego dojdzie, poprzez kogo się tutaj zapoznaliście, ale tu ja mam spotkanie po prostu zaplanowane, uprzedzone, to może być zaproszenie, to może być jakaś wiadomość po prostu, nie wiem, mailowa, ale jest piękna kobieta, wartościowa, taka, która jest godna uwagi, która szuka właściwie miłości. No i tutaj mamy to pokazane, że to prowadzi do czegoś bardzo korzystnego, także komunikacja tutaj będzie miała bardzo istotny wpływ na jakiś rozwój właśnie z, powiedzmy relacji z jakąś kobietą. Tutaj ja bym bardziej patrzyła pod kątem, że wy panowie tutaj możecie trafić na jakąś kobietę, ale warto tu się zaangażować, jeśli to jest ktoś nowy i chyba że jest to osoba, którą już znacie, to wtedy też jakby potencjał tej znajomości, tego spotkania naprawdę będzie tutaj bardzo owocny. Duża zgodność jest tutaj pokazana w tych, w tych kartach, więc jakieś randki, spotkania, czy też po prostu um, coś, co będzie bardzo owocne um, przy jakiejś współpracy, przy jakimś dogadaniu, znalezieniu jakiegoś kierunku, kompromisu. Bardzo pozytywnie tutaj, romantycznie tu się ta, ta energia pokazuje dla Was. Teraz przechodzę do energii dla panów singli, jeśli chodzi o temat pracy i to, co się u Was, moi drodzy, pokazuje. W tych Waszych kartach Wy macie pokazaną Waszą własną energię strzelca, ale e, znak zodiaku też wodnika Wam się pokazał. Nie muszą te znaki mieć znaczenia. E, obie karty bardzo sugerują niestety tutaj w tym e, najbliższym czasie u Was jakieś ryzyko, podjęcie ryzyka. Obie karty o tym mówią. Zarówno głupiec, jak i karta e, koła fortuny W tym układzie akurat mówi duże ryzyko, duże pójście na całość. Jest tutaj kart, karta, która wskazuje na to, że są jakieś zmiana planów, coś, co jest nieprzewidywalne, coś, co niestety, czego się nie uda kontrolować, być może przez Was samych nie uda się tego kontrolować, bo nie macie doświadczenia tutaj w związku z tą sytuacją, z tą sprawą, jeszcze tego się, jeszcze z czymś takim się nie zetknęliście lub nie zetkn-, no nie zetknęliście raczej w przeszłości, więc może być to zupełnie coś nowego i tak naprawdę nie do końca wiadomo, czym to się zakończy, ale tu jest, jeśli byście podejmowali ryzyko, no to warto tu się zastanowić, ile można stracić, a ile można zyskać, czy to jest to, czego chcecie tak naprawdę, bo faktycznie tutaj te karty niestety nie są um, przewidywalne, więc to jest naj, naj, jakby najtrudniejsze w tym, w tym układzie. Możemy mieć też, powiedzmy, sytuację, kiedy dostajecie jakiegoś, jakąś młodą osobę, tutaj jest dziecko pokazane, ale młoda osoba bez doświadczenia, która tak naprawdę nie ma mm, jakby nawet um, intuicji, co, żeby, żeby tej osobie to podpowiedziało, jak się zachować w jakiejś sprawie. I w związku z tym może też tutaj być jakieś um, coś nieprzewidywalnego, że jakby oddacie jakąś działkę młodej osobie do sprostania zadaniu, a ta osoba zupełnie tutaj nie wie, nie wie co robi nawet, ok? Nie może, nie potrafi tego kontrolować, nie potrafi, nie będzie potrafiła nad tym zapanować, więc tutaj gdyby faktycznie to z Wami rezonowało, to pamiętajcie, zwróćcie na to uwagę, to jest raczej jako ostrzeżenie bym potraktowała, niż jako um, radę. Um. A w uczuciach to, co się pokazuje dla Was, moi drodzy, um, wiecie co, Wy macie bardzo tak um, ustawieni życiowo, jesteście tutaj pokazani. Mężczyzna, który jakby ma wszystko, co materialne, ma jakiś spokój, ma jakieś takie um, wartości, które zasłużył sobie na nie, które jakby um, w pewien sposób zaspokajają brak drugiej osoby. I póki co na razie w tych waszych kartach to się nie zmieni, dlatego że przy karcie dwóch monet to jest pokazane, że ja muszę się zająć innymi sprawami, jakby skupienie na czymś innym, na jakiejś płynności, na jakiejś kontroli czegoś, żeby, żeby to trwało, żeby tutaj się nic nie umniejszyło. Więc albo dodatkowe zajęcia, albo jakieś no, pełne ręce roboty tutaj są na pewno.
Ale też nie dlatego, że komuś brakuje, tylko raczej, że jakby nie mogę sobie od tego odejść. Ja muszę cały czas tutaj trzymać kontrolę nad tym, żeby to właśnie nie straciło, żeby to nie było straty, tylko żeby cały czas to rosło, a przynajmniej nie, nie zmniejszało się. Więc um, mało energii niestety miłosnej w tych kartach miłosnych, ale może to oczywiście nie z Wami wszystkimi rezonować, może tutaj szukacie jakiegoś kompromisu z jakąś osobą znajomą, z otoczenia, próbujecie się umówić dopiero tutaj powiedzmy na jakieś wyjście, ale chyba obowiązki ani jednej osobie, ani drugiej nie pomogą na to, żeby, nie pozwolą na to raczej, żeby tutaj to na razie doszło do, do skutku. Także to jeśli chodzi o Was i Wasze karty, ściskam, pozdrawiam, do usłyszenia. I teraz panowie, którzy są w relacjach i to, co się u Was, moi drodzy, pokazuje w tych Waszych kartach, jeśli chodzi o temat pracy, tutaj mam, wiecie co, dziwnie, dlatego, że tak jakby ktoś Was miał zablokować. Nie wiem, zablokować Wam konto, zablokować Wam, um, ja bym powiedziała nawet, um, jakby to określić najlepiej, wasz wzrok, jakby tak ktoś Wam rzucił jakąś zasłonę na oczy i żebyście Wy czegoś nie dojrzeli, ok? Więc tutaj musicie uważać. Jest jakaś dwulicowość niestety tu w waszych kartach pokazana. E, osoby, które działają bez jakiegoś ostrzeżenia, bez jakiegoś, wiecie, skrupułów, czyli jak chcą coś zdobyć, to zdobędą. Karta pięciu mieczy jest kartą przegranej osoby, ale nie wiem, kim wy tutaj jesteście w tej energii. Czy jesteście tą osobą, która już coś zrobiła, żeby nie stracić, czy tą osobą, która zostanie pokonana, bo właśnie czegoś nie, nie zauważyła, nie pozwolono jej na to, żeby zobaczyła. Brak informacji tutaj niestety jest w dwóch mieczach. Brak informacji, brak zdecydowania. Osoba, która jakby jedną nogą stoi już w jakiejś nowej strefie, ale cały czas nie może z tego wyjść, więc um, nie mogę znaleźć wyjścia z sytuacji, w której um, ciągle, nie wiem, doznaję strat. Nie wiem, czemu to się tak u Was pokazało, no ale zwróćcie uwagę, jeśli to by z Wami rezonowało, tutaj Wy czegoś nie widzicie cały czas. Tutaj czegoś nie ma, nie widać, nie ma. Ktoś to umyślnie robi, ktoś specjalnie coś blokuje, żebyście tego nie zobaczyli.
Tu jest wręcz, ja ci nie, na to nie pozwolę, ok? Więc znowu chyba jako ostrzeżenie ta praca, e, zanim powiedzmy będzie za późno, tak? Tutaj dobrze się zorientować w tym, co się tak naprawdę dzieje dookoła Was. Teraz jeśli chodzi o tematy partnerskie, wy macie koło fortuny pokazane. To koło fortuny mi się pokazało tutaj u panów w singli, ale w pracy, więc widocznie tutaj może Wam towarzyszyć w tym najbliższym czasie jakaś taka nieprzewidywalność. Tutaj w uczuciach może być tak, że to będzie po prostu zaskoczenie, raczej miłe, albo zmiana planu, bo tutaj ja widzę, że Wy się gdzieś wybieracie. Wybieracie się na jakieś spotkanie, po prostu gdzieś tam idziecie sobie i coś się może wydarzyć takiego, co będzie trzeba zmienić, jakiś plan, który trzeba zmienić, bo, bo jakby ten stary już przestanie um, mieć rację bytu, tak? Czyli tutaj jakaś zmiana, zmiana w, nie wiem w czym, raczej nie w uczuciach, ja bym powiedziała zmiana w czymś, co zaplanowaliście. Może być tak, że coś nabierze tempa, yy, ale też trudno wyczuć tutaj, czy w dobrym kierunku, więc może to być plus, może to być minus. Nie planujcie za dużo, albo od razu sobie ustalcie jakiś plan B, że jak wam coś nie wypali, albo jak coś się zmieni, bo na przykład, nie wiem, umówicie się w parku, um, zrobicie niespodziankę partnerce, czy po prostu ze znajomymi wyjdziecie na spotkanie i nie sprawdzicie pogody i na przykład e, niestety te plany będą musiały być zmienione, bo w międzyczasie ma być burza albo wiecie, ja przykładem tutaj Wam mówię, Wy będziecie lepiej wiedzieli, co planujecie na najbliższy czas, jeśli chodzi o Wasze partnerstwo, o rodzinę, o jakieś spotkania, imprezy, więc tutaj może być coś, co nagle się wydarzy i nie było do przewidzenia. Nie wiem, wyjdziecie na spacer i spotkacie na przykład swoją partnerkę z kimś na tym spacerze. Nie musi to być złe, a Was to zaskoczy, bo Wy byście się nawet nie spodziewali, że moglibyście zobaczyć taki obraz, więc nic nie sugeruję. Tutaj to, co mi się pokazało, ja Wam chcę przekazać. Cały czas karta strzelca jest pokazana, więc nie wiem, nie wiem, czy Wy tutaj nie będziecie gdzieś i ktoś Was po prostu w jakiejś sytuacji nie, nie, nie dojrzy, która, nie wiem, tej osobie coś zasugeruje, a Wy tutaj będziecie mieli, powiedzmy, czyste sumienie, tak? Więc cokolwiek, dajcie znać w razie czego w komentarzach, jeśli to by Wam coś powiedziało, jeśli chcecie się tym podzielić, to z góry wielkie dzięki i przechodzę do e, pań, które są singielkami. I tutaj u Was, moje drogie panie singielki, w temacie pracy super macie tą energię, macie dziesięć kielichów, więc to jest szczęście, e, Po całości po prostu. Czy to są emocje, czy to jest szczęście z jakąś, jakieś romantyczne w tej pracy, czy jakieś sukcesy. No wy macie jakieś w ogóle świetne propozycje tutaj w tej pracy, dobre wiadomości, wolna ręka w kreowaniu, jakieś nowe projekty, ale bardzo romantycznie tu się to też pokazuje. sto procent szczęścia, więc przy partnerstwie, przy współpracy, przy jakiejś nowej znajomości, przy jakichś nowych pomysłach, ale tutaj jest dużo pasji, tu, tu jest dużo szczęścia, tu jest dużo takiej bardzo atmosfery rodzinnej w tym, w tej, w tej pracy pokazanej. Świetne karty. Coś, co um, jeszcze przyniesie Wam większy, większy rozwój, większą satysfakcję, większą radość, więc pozytywnie. I teraz jeśli chodzi o, o to, co się pokazuje w kartach na miłość i uczucia, na emocje, albo, albo przebywacie w jakimś takim otoczeniu, gdzie niestety możecie mieć do czynienia zawsze z jakimiś osobami, które chcą Was wykorzystać w ten czy inny sposób, wykorzystać sytuację. Może być tak, że osoby jakieś spieszą się tutaj z czymś, z czymś bardzo, robią coś w pośpiechu, no to powinniście mieć tutaj jakąś taką czerwo-, czerwoną lampeczkę, która się zaświeci, bo, bo to mogłoby być coś podejrzanego. E, strasznie się tutaj może ktoś uwijać, jakieś tajemnice mi się pokazują, dwulicowość mi się często pokazuje w karcie siedmiu mieczy. A tutaj widać, że e, wy jesteście kimś zorganizowanym, kimś pięknym, e, ktoś, kto jest postrzegany jako świetna kandydatka na, na partnerkę, zaradna, pomocna, przyjazna, no taka w ogóle i zewnętrznie, i wewnętrznie bardzo taka bogata. Ale przy tym wszystkim właśnie mamy jakichś ludzi, którzy nie do końca mają takie szczere uczucia, więc trzeba by było tutaj zwrócić uwagę, bo możecie, nie wiem, albo być w otoczeniu jakichś tajemnic, niepokazywania prawdziwych uczuć, otaczanie się jakimś fałszem, fałszywymi ludźmi, jakimiś intrygami. No różne są tutaj, że tak powiem, energie, ale będzie komuś na was bardzo zależało, dlatego że no wy się pokazujecie od takiej strony, że naprawdę trudno obok was przejść obojętnie, więc jakby zarażacie naprawdę taką piękną energią posiadania takiej kobiety, jaka tu się pokazuje w tej, w tej, w tej karcie Królowej Monet. Więc zwracać uwagę na przyjaźnie, na coś, co ktoś ukrywa, na jakieś takie zbyt szybkie działanie w waszym otoczeniu, czy to są przyjaźnie, czy to jeszcze w ogóle jakieś osoby po których czegoś byście się prawdopodobnie nie spodziewały, więc jeśli nie miłośnie, no to tutaj po prostu w towarzystwie. Um, intrygi, coś, co ktoś knuje po prostu na waszych oczach. Dobrze, e, więc tyle jeśli chodzi o wasze karty na miłość. Teraz e, przechodzę do pań, które są w relacjach, a wam e, życzę wszystkiego dobrego, ściskam, pozdrawiam, do usłyszenia. E, U pań, które są w relacjach i temat pracy, u was jest jakaś sytuacja, sprawa, e, która utknęła w miejscu, e, coś, na co czekacie, coś, z czego chciałybyście już zrezygnować, bo stwierdziliście, że to już nie ma sensu tracić czas, tutaj już jakby podupadamy troszeczkę w pewnym sensie, jeśli chodzi o chęć nawet jeszcze trwania w tym wszystkim, liczenia, że jednak to mi się zwróci, że tutaj jednak przyjdą jakieś zyski z tego tematu, czy coś się rozwinie. No to u Was jest pokazane, że to się ruszy, że tutaj jest duży potencjał na to, że przyjdzie wiadomość, przyjdzie informacja, jakaś osoba, nawet młoda, może się pokazać, która tutaj coś Wam podpowie i Wy z tym ruszycie. Tutaj macie nie zrezygnować, dlatego że jesteście o krok od tego, żeby to zadziałało, cokolwiek to było i na cokolwiek czekałybyście. Mamy tu duży potencjał, że to się zmieni i to tak raz, dwa. Jest duża zmiana, która idzie. Teraz jeśli chodzi o tematy w partnerstwie pod kątem miłosnym, jakaś upartość, nie wiem, ktoś się upiera i nie chce czegoś oddać i ja mam mężczyznę pokazany, który i tak to weźmie. Więc to takie zapieranie się, trzymanie, um, bronienie czegoś za wszelką cenę, bo tu jest aż zmęczenie w tym wszystkim pokazane, wytrwałość, ale zmęczenie. Ktoś, kto jest u um, jakby już końcówka sił, yy, która mi się tutaj pokazuje, ale wasz partner prawdopodobnie, on tutaj weźmie sprawę w swoje ręce lub może to zrobić, yy, może to dla was załatwić, może, yy, chyba że to jest pomiędzy wami jakaś sprawa, no to wtedy wam tutaj będzie jednak yy, zrobi wszystko, żeby, żeby to zmienić, żeby tutaj wam wyrwać was chyba z, z czegoś, przy czym wy się tak naprawdę bardzo upieracie i nie chcecie zrozumieć, nie chcecie dojrzeć. Tak jest tutaj, ja, ja powiem tak, blokada taka e, dosłowna. Baryk- barykadowanie się, odizolowywanie od partnera w jakichś tematach. Nie wiem, o co chodzi, ale jakby brak dostępu. Nie wiem, czy wy tutaj nie pozwalacie na to, czy On jest zbyt zawzięty i on chce tą swoją drogą jakąś tam, nie wiem, pokonać się tutaj jakieś sprawy, jakieś przeszkody. Ale jest pokazane mimo tego niezrozumienia, być może zbyt dużo chaosu, który się tutaj by, mm, może narodzić, to i tak to wszystko dojdzie do jakiegoś dobrego efektu, czyli jakby wyzwoli Was z jakiejś trudnej sytuacji, w której się znalazłyście, w której um, jakby już, już tracicie siłę i energię. Więc no, no mam coś po-, pozytywnego tu pokazanego. No chyba że wzajemnie walczycie ze sobą o coś, o jakąś sprawę, w której jedna osoba jest niesamowicie uparta, a druga zawzięta i e, zrobi wszystko, żeby e, no tutaj to odebrać, nie wiem, odebrać, zabrać, wyrwać, zmienić wasze zdanie. E, to wtedy tak. E, ściskam, pozdrawiam i teraz przechodzę do tych e, kart opcji e, dla Was na ten e, najbliższy czas. I wiadomość z kart telepatii, to co się u Was pokazuje, kamyk żółty, czas, który pozwoli zaleczyć rany i blizny, więc tutaj mamy to, tą wiadomość z tej karty. I teraz nowa wiadomość, nowa miłość, nowa osoba, która się pokazuje w waszym życiu, idzie w waszym kierunku i wywoła w was jakieś romantyczne odczucia, odczucia, uczucia, coś nowego się tutaj dla was pokazuje, bardzo, bardzo piękna energia. Czas, który już pozwoli zapomnieć jakieś stare rany i nowa miłość. Czyli dobrze, bo tutaj jakbyście się uleczyli z czegoś, z, z przeszłości, z jakichś złych doświadczeń, otworzy was na nową miłość, która jest tutaj na wyciągnięcie ręki um, według tych kart, które um, tutaj są. Teraz druga opcja i biały kamyk. E, z kart telepatii to, co się dla was pokazuje, patrz głębiej, e, chyba w waszą już relację, w której już jesteście, albo w to, jak postrzegacie tą waszą e, relację, w której chcecie być, jakby patrzeć głębiej, e, bo wtedy odkryjecie jakieś przeznaczenie e, duszy, z którą macie do czynienia i, um, i relacji, które zostaną połączone poprzez duszę. Głęb-, głębiej spojrzeć na coś, czemu to ma towarzyszyć, czemu to jest przeznaczone, jak znaleźć się w takiej relacji, która jest sobie przeznaczona.
No, przeznaczenie duszy w relacji. Odkryjesz to poprzez głębsze zanurzenie się w, w, w czymś. Teraz mamy kartę z kart y, anielskich, y, przesłanie. Powrót osoby z przeszłości do waszego życia, więc to może być z obecnego wcielenia lub wcielenia z przeszłości, więc tutaj jest bardzo krótka informacja. No pozytywnie macie, tak dosyć połączone są te wasze przesłania. Teraz ostatnia opcja, kamyk czerwony i mamy um, świat, który pomoże Wam rozpoznać um, to, co się dzieje właściwie w Waszym życiu, to, na co czekacie, to szczęście, rozpoznać e, szczęście, rozpoznać znaki, które o tym mówią. I mamy kartę bratniej duszy, to jest właśnie ta osoba. No i tutaj macie też dosyć pozytywnie pokazane. Także wszystkiego dobrego, ściskam, pozdrawiam, no i do usłyszenia. Trzymajcie się.